Widać, że zawodnicy ruszą na trasę.
Andrzej, po pierwszym podjeździe wyścigowym tuż za Rafałem Grzesińskim, trzeci w samochodach z dachem, no z jakimś wielkim problemem w zasadzie można powiedzieć.
No nie no, tuż za Rafałem Grzesińskim spore nadużycie. E, no nie mam się z czego cieszyć, aczkolwiek cieszę się, że jestem na tym miejscu, na którym jestem, ale urwał mi się pedał gazu i to jeszcze mi się urwał na dole. I myślałem, że boostu nie mam, nie wiedziałem, co się stało, spadek mocy, okazało się, że się pedał gazu niemalże urwał. Nie wiem, co się stało, zaraz tam naprawią. Miałem, nie wiem, pół przepustnicy do dyspozycji, także to i tak jest jakiś e, czas, który można uznać za sukces w tej sytuacji, tylko szkoda, że to się stało na wyścigowym.
Andrzej, jest uśmiech, ale mówisz, że fart.
Nie no, jest uśmiech, jestem oczywiście zadowolony. Szkoda, że frekwencja się tak wykruszyła i że Rafał nie mógł jechać w drugim podjeździe. Satysfakcja jest taka, że ten czas drugi, mimo, <laughs> mimo błędów, których nie popełniłem paradoksalnie w pierwszym przejeździe, tylko tam mi się urwał pedał gazu, tutaj popełniłem trzy drastyczne błędy. E, udało się jakiś taki czas zrobić, że pokazuje, że walka z Rafałem jest możliwa i że będzie. Mam nadzieję, do samochodu się przyzwyczajam. Oczywiście cieszę się, żal frekwencji, ale nie to jest najważniejsze. Przyjechaliśmy tutaj samochód, no samochód jechał w czwartek o dwudziestej drugiej z hamowni, to były moje pierwsze kilometry i bez kitu tak było. I dziękuję bardzo w tym momencie najbardziej mechanikom, którzy są tam wypisani na tylnym słupku, Bartkowi, który kawałek życia oddał na zbudowanie tego samochodu w tak krótkim czasie, bo naprawdę się spiął. I wszystkim, którzy mu pomagali, z Mateuszem, z kolegą elektronikiem Danielem, wszyscy, którzy w jakikolwiek sposób się przyczynili, dziękuję im bardzo, bo parę osób się parę nocy nie wyspało. Mateuszowi Bieńkowskiemu oczywiście dziękuję, bo walczyliśmy zamiast dwie godziny siedem na hamowni, także jeśli możesz w całości ten materiał puścić, to bardzo cię proszę i ten słupek pokaż, bo oni na... tylko dzięki temu, że się chłopaki spieli, byłem tutaj dzisiaj. A że się udało, no trochę w tym farta było, nie ma się co oszukiwać, ale może powalczę w tym roku. Będę się starał.
Zobaczymy teraz Kielczanina, zawodnika Automobil Klubu Kiel Kieleckiego, a jest nim Andrzej Szepieniec.
Bardzo przepraszam Andrzeja za to, że nazwałem go Kielczaninem. Oczywiście Andrzej jest z Krakowa, reprezentuje Automobil Klub Kielecki. Lubi Kielce, bo przecież inaczej nie byłby właśnie w tym klubie. We are the champions dla was i dla wszystkich zwycięzców w poszczególnych kategoriach pierwszej rundy. Klasyfikacja generalna w kategorii pierwszej. Zwycięzca Andrzej Szepieniec, Automobil Klub Kielecki.
Andrzej, na taki weekend to chyba czekałeś bardzo długo czasu.
No wszyscy wiedzą, ile czekałem, tym bardziej się, tym, tym, tym bardziej się cieszę, że, że udało się. No wczoraj było mniejszym czy większym fuksem, dzisiaj myślę, że w równej walce z Marcinem e, było ciasno. No. Cieszę się, że to ja jestem pierwszy.
Powiedz mi, jak podsumujesz cały weekend?
No dla mnie bardzo szczęśliwy, więc tym bardziej kocham Załuż. Dużo doświadczeń, nowy samochód, bardzo fajnie. E, pojechałem dzisiaj szybko mostek. Myślę, że ktoś to nagrał i będzie fajnie. A tak, no to przyjemnie mi się jechało. Mówiąc szczerze, myślałem, że zrobimy lepsze czasy. Nie wiem, czym to jest spowodowane, czy temperaturą powietrza. Pewnie dało się szybciej, ja już nie bardzo potrafiłem.
Tutaj e, miejsce pierwsze Andrzej Szepieniec. Zapraszamy go na scenę. I oczywiście na podium gratulacje. Musi się odbyć zgodnie z regulaminem na podium z uściskami i oczywiście chwilą dla fotoreporterów. Miejsce pierwsze Andrzej Szepieniec. Gratulujemy, gorące brawa, zapraszamy ich na scenę, aby wbiegli, pojawili się na podium i odebrali puchary. Tym większe brawa dla panów, którzy stoją obecnie na podium, ponieważ tak, w takiej formacji, jak stoją na podium, e, powinni pozostać, gdyż e, w klasyfikacji generalnej kategorii pierwszej e, miejsce trzecie zdobył Marcin Gładysz, miejsce drugie Marcin Bełtowski i miejsce pierwsze Andrzej Szepieniec.